21 styczeń 2021 rok. Mówimy o rzeczach absurdalnych. Widzimy centrum, jest pusto. Godzina 21. Jedynie jakieś restauracje, niektóre otwarte. Tak wystraszyć społeczeństwo, jeszcze mają wprowadzić godzinę policyjną. To jest następne bezprawie. Zastanawiają się, czy wprowadzić, czy nie, bo dzisiaj była dyskusja w parlamencie w Holandii i zastanawiają się. Ale mówimy, Bogdan Ciecierski, Urszula Olszewska z Rudy Śląskiej, że jedyną drogą, prawdą, życiem jest Król Chrystus Emanuel. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Tam mamy naprzeciwko sądy. Sąd, tak? Assen. A ja tu mieszkam. Bliziutko. No jeszcze powinienem być tutaj w sądzie, tak? Zobaczymy. Hej. Dankjewel. Doei. Otworzyła bramę. No i właśnie wczoraj byłem na policji. Posiedziałem tylko 2 godzinki. No i wypuścili mnie, ale mówię prawdę, jaka jest, jedyna. I może tutaj będę w tym sądzie powiedzieć, kto jest ojcem. Bo prawdziwym, jedynym ojcem jest Król Chrystus Emanuel. Prawdziwy ojciec.